Efekt rządów to Peru Słońca. Paranoja w Groteski Teatrze. Oszaleją działacze do końca. Już szaleją. Fajnie popatrzeć. Jeszcze pędzą. Nie mają zadyszki. Wyćwiczone w tych bojach, choć durne. Patrzę, słucham i skręca mi kiszki. To ze śmiechu. Od tego nie umrę. Fiksum dyrdum rozkwita już wszędzie. I fiu bździu też rośnie ogromne. Kandydatów jak mrówek wnet będzie. Tak Żyrandol w pałacu ich ciągnie. Niczym magnes zmienia nam politykę. Priorytety przestawia też wszystkie. Każdy pragnie być jego strażnikiem, znaczy cieciem. On domknąć ma system.